Szanowni Państwo, przed nami kolejne bardzo rodzinne dla nas wszystkich i bliskie każdemu sercu święta Wielkiej Nocy. Święta, które dla każdego z nas będą przeżywane nieco inaczej. Dla jednych w atmosferze spokoju, dla innych w atmosferze pewnego smutku i rozgoryczenia, dla innych też w atmosferze wzajemnej radości, miłości w gronie rodzinnym, w dużym bądź małym gronie rodzinnym. Każdy z nas będzie przeżywał te święta inaczej. Ale moi drodzy, na ten świąteczny czas, który za chwil parę się będzie rozpoczynał, wszystkim mieszkańcom gminy Kamieniec Ząbkowicki pragnę złożyć najpiękniejsze życzenia wesołego Alleluja. Aby ten czas, jakkolwiek dany nam w różnych obszarach, przez nas wszystkich był przeżyty jak najlepiej. Abyśmy wszyscy wzmocnieni tymi świętami mogli dalej z radością, odwagą i takim spokojnym przeświadczeniem o własnym zdaniu działać dla dobra. Dla dobra gminy Kamieniec Ząbkowicki, ale przede wszystkim dla dobra nas wszystkich. Abyśmy swoimi decyzjami nikomu nie wyrządzali szkody, nikomu nie wyrządzali krzywdy i byśmy się umacniali tym czasem, który będzie jeszcze nam dany. Dziękuję za uwagę.